Siema, tutaj Smirnoff Omar. Zrobimy sobie dzisiaj przygodę w Minecraft, część pierwsza. Żeby nam wygenerowało pustynię, to pokażę fajnego moda. Oczywiście mod nie działa na serwerach, tylko na single player. Znaczy częściowo działa, ale jak padniecie, to będzie kicha. Dobra, patrzcie, wygenerowało nam pustynię. Dobra, ptaki mamy, wszystko jest ok. Teraz wciskamy C, spawn, spawn. Dobra, musimy mieć 10 minut. Dobra, zostaje tak coś. Wszystko podam w opisie, jak go używać i tym podobne. Dobra, jak już znajdziecie się na pustyni, szukajcie strusi. Oczywiście każdy powinien rozpoznać strusia. Chyba że jest na tyle debilny, że nie rozpozna. No to właśnie dlaczego. Widzicie to co? To jest jakby jego kupa. Bo sraka przez lupę to zrobił, nie? Siekierka z obsydianu. Obsydian X, coś takiego. Dobra. To jest właściwie mod, no właśnie tak jak mówiłem wcześniej. Można to robić itemy z platyny, jest dodana nowa ruda. I jeszcze jak to się nazywało, kurde, obsydian i coś jeszcze było. Dobra, nie pamiętam co. Ale trzeba iść na wprost. O, sugar nam się przyda. To zrobię książkę i będę miał wszystko, będę miał recepty. O, zasiedlimy się prawdopodobnie w tej górze, ponieważ w górze już jakby mamy chatę, tylko trzeba ją ładnie ozdobić. No dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, mamy 7. Zaraz kolejne będzie. Czekajcie, ja tam dojdę, bo mam limit 10 minut. Dobra, jesteśmy już obok. Zajęło to dosyć chwilę. No i słuchajcie. Osiedlić to się tutaj nie osiedlę. Ale. Chyba tam. Dobra, już nie będę robić stop klatek, bo pewnie będzie to was denerwować. O! Będzie łóżeczko. Będzie łóżeczko.
No jest i... O, o! Tu jest naprawdę dobre. O, osiedlenie się. Także tu zrobię chatę. Dobra, tutaj będę zaczynał robić chatę. Ze dwu na chwilę. Dobra, sorry, musiałem odpisać na Skype'ie do kolegi. Zetnę sobie drzewko. Aha, dobra, w razie jakbym padł, to sobie zrobię zapis. Chata. Tylko nie wiem czemu z ukośnikiem, cały czas to robię. Dobra, słuchajcie, ja się przelecę. Może znajdę jakiś las. Zrobię wam stop klatkę. I zobaczymy co dalej. Dobra, słuchajcie, wróciłem. Naprawdę to nie było łatwe znaleźć tyle drewna. I w ogóle ponad godzinę wracałem. I mapka się nam naprawdę kiszowato wygenerowała, bo to praktycznie dookoła jest pustynia i tym podobne. Fu, siekierka jest naprawdę mega, skoro się da dirta na strzała. Dobra, jeszcze moment ze dwóch, bo mam mały problem. Dobra, wróciłem. Musiałem po prostu coś zrobić. Dobra. Teraz tak, tak, tak i tak. Fu, sporo tego wyszło. <laughs> Kurde, gdzie jest najbliższa woda? A, dobra, tam. Będę musiał sobie zrobić później książkę, ale to już... Papier. Czekajcie, jak się robiło książkę. Chyba tak. Nie. Kurde, no nie pamiętam, patrzcie. Dobra, mniejsza z tym. To później zrobię. Teraz zrobię skrzynię. Bam, bam, cikałka, bam, bam. Kilofa teraz zrobię. Czekajcie, a dobra, kilof tak się robiło. Zaraz będzie z kamienia. O, węgiel.
Tylko coś mało tego kobla będzie, podejrzewam. Dobra, chyba raczej już nie zdążę zrobić teraz chaty. Czyli no, w następnym odcinku się zrobi. Bo jest jakiś pierdolony limit 10 minut na YouTube. W sumie nie wiem, czy to prawda, bo ja nie robię takich długich filmików zazwyczaj. Ale jeśli zrobię, oni coś, nie wiem, mogą odwalić, usunąć ten filmik czy coś. Wolę raczej nie ryzykować. A, dobra. Mam. Jezu, co chciałem zrobić? A. Jest. Aj, jeszcze i tak się to zrobiłem. Już mi się wszystko pieprzy. Bo jestem trochę głodny. Trzyż. Ludzie, ja węgla. A, przecież tym też można opalać, dobra. Już się ściemnia, tylko szybko łóżko zrobię. Tylko brakuje jeszcze ładnej dziewczyny. Oj. Ja to w międzyczasie jeszcze wyrównam. Jak będzie mi się filmik na YouTube wrzucał. A na razie łóżeczko walniemy tutaj. Ja się przyspieszę, był znowu dzień. Jeśli dobrze pójdzie, jutro może wam pokażę wylosowanego klipera. Dobra, jeszcze tutaj. Idziemy na spawn. Nie. Dobra, to już na tyle w tym odcinku. Następny odcinek prawdopodobnie zaraz wyprodukuję. <laughs> Albo zrobię go za 2 dni, ponieważ jutro już nie będę miał czasu.
Dobra, no to na tyle. Wszelkie pytania lub podpowiedzi też by się przydały w komentarzu. Propozycje również. Link o moda, tak samo, jakby ktoś chciał. Niech wysyła. Wysyłajcie po prostu, nie? 10 subskrypcji, 50 łapek w górę i macie wszystko. Oczywiście mam też fajnego tekstu paka, szybko pokażę. Albo nie. To jest dopiero w następnym odcinku. Ponieważ jak robiłem te stop klaski, to go ściągałem i instalowałem. Dobra, na razie.